Mieszko, jak dobrze cię widzieć.
Cześć, jak twoje wakacje?
Za krótkie.
No fakt, trochę szkoda, że się skończyły, ale wiesz, ja się w sumie cieszę, że zaczyna się rok szkolny.
Ja też. Fajnie będzie, fajnie będzie wszystkich zobaczyć.
Su-
A słyszałeś, że, że jest nowa ścianka z Marią Kownacką?
Super!
Chętnie ją zobaczę.
No faktycznie, powody do radości. Wracamy ze szkoły, jeszcze jakaś Kownacka będzie się ze ścianki. Beznadzieja.
Oj tam, gadasz, żeby gadać. Na pewno też stęskniłeś się ze szkołą, za wszystkimi, a nawet za nauką. Myślę, Mieszko, że się tak naprawdę cieszysz się powrotem do szkoły.
Niedoczekanie. Przeklinam tę durną szkołę. I tę ściankę z Kownacką też. Niech straszy innych.
Witajcie, witajcie, dzień dobry T V N. W roku dwa tysiące osiemdziesiątym piątym największą popularnością cieszą się wycieczki nadwiślańskim szlakiem nawiedzonych szkół. Pytamy naszą ekspertkę, co stoi za tym fenomenem.
Ekspertka. Niesamowite, że ktoś jeszcze zna to słowo. Od pół wieku naszym jedynym ekspertem jest A I. Zresztą, czego można się nauczyć zdalnie, gdy właściwie jedyną zdobywaną umiejętnością jest obsługa czata G P T? Przepraszam, odbiegłam nieco od tematu.
Ciekawe spostrzeżenie, a jednak pani jest ekspertką z imponującym zasobem słów. Myśli pani samodzielnie, wypowiada się na różne tematy. Więcej, staje się pani kimś w rodzaju autorytetu dla młodych ludzi. To niesłychane.
Cóż, pobierałam nauki u prababci, która przed katastrofą pracowała w szkole. Potem uczyła mnie babcia, mama. To było niezwykle cenne doświadczenie, ale pan chyba miał podobne. To słychać. Kto pana uczył?
Zgadła pani prababcia, pradziadek, dawni nauczyciele, potem ich uczniowie.
Wiedziałam, byłam pewna. Wracając jednak do pańskiego wcześniejszego pytania.
No właśnie.
Wie pan, sądzę, że to bardzo pozytywne, że ludzie zainteresowali się czymkolwiek. To dobrze rokuje. Ludzie interesują się nawiedzonymi szkołami, bo to jest przyszłość bardziej namacalna niż zamki, pałace. A może szkoły staną się pochodnią? Swoistą pochodnią, przekazując wiedzę, rozbudzą ciekawość i doprowadzą ludzkość do kolejnych pasji.
Byłoby cudownie. Czy wierzy pani, że szkoły przestaną być kiedyś nawiedzone? Że wróci system sprzed sześćdziesięciu lat?
Myślę, że tak naprawdę wszyscy tego pragniemy. Zainteresowanie nawiedzonymi szkołami może być pierwszym krokiem.
Mam nadzieję, że już niedługo odczu- zobaczymy, odczujemy, jak to kiedyś było. Na razie znam dawne czasy jedynie z opowiadań.
A teraz specjalnie dla Was. Oto instytucja, od której wszystko się zaczęło. Tam chodził ów uczeń, którego przekleństwa do dziś odczuwamy skutki. Będzie to wycieczka, którą prowadzić będzie jego dawna koleżanka z klasy. Halo, zero trzydzieści cztery, odbiór.
Moja szkoła? Jakie przekleństwo? O co chodzi? Wiktoria, to ty! Ale się postarzałaś. Dlaczego? To jakiś chłopak z mojej klasy przeklął szkołę? Czy to ja? Czy to moje przekleństwo?
Moje.
Spotykamy się przy ściance poświęconej Marii Kownackiej, patronce tej szkoły. Była ona słynną autorką książek dla dzieci.
Autorką czego?
A takich, a takich dziwnych opowieści stworzonych przez czat G P T. Ludzie to kiedyś czytali.
Dziwne.
Nie, moi drodzy, kiedyś ludzie sami tworzyli, sami wymyślali różne historie.
A ta ścianka wcale nie jest zniszczona.
Słyszałem, że, że to pani schodzi z niej i straszy.
Głupstwo! O tę ściankę dbają dawni uczniowie szkoły. Wierzyliśmy, że w ten sposób zdejmiemy przekleństwo ze wszystkich szkół. Tymczasem jesteśmy coraz starsi.
Pani chodziła do tej szkoły? Jak to jest uczyć się różnych tych rzeczy, zapamiętywać je?
Czy naprawdę tak się da? Ja cały czas wszystko zapominam.
Zapewniam was, że to możliwe. A szkoły były niezwykłe nie tylko dlatego, że zdobywaliśmy tam wiedzę. Tam uczyliśmy się życia, siebie nawzajem. Tam dowiedziałam się, co to znaczy przyjaźń.
A co to? A co to? Sprawdźmy w telefonie. Podyktuje pani nam to słowo, ale wolniej.
Przyjaźń. Przyjaźń.
Nie. Jak to tak? Świat bez przyjaźni? To niemożliwe. Gdyby tak cofnąć to przekleństwo, mogę nawet wrócić. Mogę wrócić do szkoły. Nawet chętnie zobaczę tę ściankę z Kownacką. Tylko czy da się to wszystko odwrócić?
Zaczekajcie! Idziecie na rozpoczęcie roku? Ja też. Tak się cieszę.
Mieszko, nie poznaję cię. Jeszcze wczoraj byłeś wściekły, że skończyły się wakacje.
Zmieniłem zdanie. Mówiłem. Mo, może to nowa szczęka... To, to jakiś szary. Może ta nowa szczęka ma magiczną moc.
No i właśnie.